Janku, co byś powiedział takiemu młodemu adeptowi, który zaczyna trening? Co on powinien najpierw jakby ustalić jakieś priorytety, co on powinien zrobić na początku treningu?
Każdy młody najpierw powinien przemyśleć, co on chce osiągnąć. Czy wyniki, czy zdrowie, czy tylko poprawa sylwetki. Pewno młodym chodzi o to, żeby dobrze wyglądali. Więc na początek musi sobie trenować bardziej kulturystycznie, mniej siłowo. Kulturystyka wiadomo sportem siłowym, ale chodzi o to, żeby właśnie w kulturystyce robić więcej powtórzeń, mniejsze obciążenia i wtedy dla niego to będzie i zdrowsze, i lepsze. I jeżeli już jakąś masę uzyska, wtedy musi, mo, może sobie wybrać, czy chce być trójboistą, kulturystą, czy strongmanowcem, czy ciężarowcem. Po prostu chodzi o to, żeby taki piętnaście dwanaście lat człowiek najpierw sobie potrenował po prostu kulturystycznie na wzmocnienie i obudowanie właśnie mięśniami.
Czyli taki trening na początku, żeby się nauczyć po prostu te ruchy wykonywać, tak?
Tak, ruchy przede wszystkim najlepiej by było, żeby poszedł na siłownię, instruktor na pewno doradzi, jak te ruchy prawidłowo i tak dalej. Samemu jest ciężko się nauczyć, oczywiście dwóch, trzech jakby było, kupiliby sobie rekreację fizyczną czy sport dla wszystkich, tam są opisane pewne ćwiczenia. I dla młodych, początkujących, którzy nie mają kasy na przykład na siłownię, po prostu oni się tam powinni uczyć i starać się robić te wszystkie zalecenia prawidłowe. Po prostu ruchy prawidłowe są podstawą. Nie wchodzić, nie szarżować na dużych obciążeniach.